Cześć, witam. Przede mną książka, o której Wam opowiem. Książka świetna, która na pewno znajdzie się na mojej liście najlepszych książek 2022 roku w kategorii biografie. Jest to książka szwedzkiej pisarki, pierwszej kobiety, która otrzymała literacką Nagrodę Nobla w roku 1909, Selmy Lagerlof. Selma Lagerlof, no co, kiedy tak sobie pomyślimy o tym nazwisku, to nam pewnie przychodzi i mnie, i Wam przychodzi do głowy jaki tytuł? Cudowna podróż. Dlaczego Selma Lagerlof, nowoczesna Szwedka. Tę biografię napisało dwoje autorów, Anna Nordlund i Bengt Wanselius. I zrobili to, już powiedziałam, świetnie. Jest to klasyczna biografia, czyli od urodzin do śmierci, choć pierwsza scena jest sceną śmierci bohaterki w czasie II wojny światowej w swoim domu w Marbece. Czekaj, muszę cię... Tak, w Marbece. A więc w czasie II wojny światowej. Selma Lagerlof, kiedy była dziewczynką, miała takie życiowe motto, już Wam czytam. Być dorosłą, mądrą, uczoną, potężną i bogatą. I właściwie to się spełniło, bo po otrzymaniu Nagrody Nobla Szwecja legła u jej stóp, a potem uwielbienie tylko rosło. Autorzy nie są w stanie wymienić wszystkich komitetów, zarządów, w których zasiadała. Co ciekawe, zasiadała w nich jako jedyna kobieta. Są tu fotografie. A propos fotografii, ważnym plusem tej książki jest mnóstwo fotografii, chyba ze 100 albo i więcej, na których widzimy gremia różne, w 99 męskie i jedyna kobieta, Selma Lagerlof. Premier i król pytali ją o zdanie. Ona się wypowiadała na różne tematy, przede wszystkim na tematy kobiece, ponieważ była emancypantką, walczyła słowem i czynem o prawa kobiet. Między innymi dzięki niej w 1919 roku, a więc po I wojnie światowej, Szwedki uzyskały prawo wyborcze. Pisała oprócz książek beletrystycznych, napisała również podręcznik do szkoły ludowej, ponieważ była z wykształcenia nauczycielką. Żądała dla kobiet wszelkich wolności, Również wolności wyboru miłości, wyborów seksualnych, ponieważ była homoseksualna i miała w swoim życiu dwa trwałe związki, dwie przyjaciółki. Pierwszą była Sophie, którą pokochała i w jej domu w Marbece był pokój upamiętniający tąże. Druga przyjaciółka z kolei urządziła pogrzeb Selmy Lagerlof i stała się wykonawczynią jej testamentu. A więc książka rzetelna, książka pełna informacji nawet, no, można powiedzieć, niekorzystnych, bo na przykład w czasie II wojny światowej podejrzewano ją o sprzyjanie Niemcom i Hitlerowi. Wprawdzie lubiła Niemców na przykład w czasie I wojny światowej, bo bała się Rosjan, bała się rewolucji rosyjskiej. Ale list, który odnaleziono w muzeum, co ja gadam, w archiwach niemieckich, jest listem na pewno fałszywym. To nie ona napisała tę laurkę do Hitlera. Co jeszcze? Była działaczką charytatywną, pomagała biednym, robotnikom, swojej rodzinie. Ta rodzina trzymała się jej jak rzep, no i takie tam różne. Swoim siostrzeńcom, wszystkim, wszystkim starała się pomóc. A więc działalność charytatywna. Jak już mówię, w wielu komitetach, była w wielu komitetach, a jej książki stanowiły podstawę czy istotę myśli szwedzkiego państwa i szwedzkiego człowieka, szwedzkiej demokracji, ponieważ losy Selmy są rzucone na tło tworzenia się Szwecji jako nowoczesnego kraju i na tło Europy. Dlatego też ona została uznana za nowoczesną Szwedkę. Nie zdawałam sobie sprawy, jakie znaczenie dla Szwedów mają jej książki. Na przykład taka cudowna podróż. Cudowna podróż. Taka sobie tam niby bajeczka, on na tej gęsi sobie frunie i tak sobie frunie. Ale Szwedzi odczytywali to zupełnie inaczej. Czekajcie, mam przygotowany cytat. Byłam tym zaskoczona. Zaskoczona. O! W cudownej podróży nie ma moralizatorskiego patriotyzmu, hołdowania szwedzkim cechom narodowym, ani wychwalania czasów wielkiego mocarstwa jako złotej epoki. Jej książka jest całkowicie pozbawiona wyobrażeń na temat władzy niebieskiej i niebieskiej nagrody. Kościół jest potraktowany jako fenomen kulturowy niż instytucja sprawująca władzę duchową.
Nils obserwuje podczas podróży zreformowane państwo narodowe. Nils uczy się cnót domu ludu, poczucia sprawiedliwości, ambicji i ducha postępu. Zaskakuje go wszystko, co ludzki umysł jest w stanie tworzyć. Gazety, poczta, leki, maszyny rolnicze, kolej żelazna, huty, tartaki i fabryki. Nils obserwuje także biedę, która panowała w kraju. Uderzająco często to kobiety stoją za zmianami i bardziej humanitarnym zarządzaniem. Mają na względzie dobre samopoczucie każdego obywatela. Parlamentaryzm jest tą formą rządów, której się hołduje. Monarchia to tylko fenomen historyczny. Tak odebrano cudowną podróż. Miała ona nawet zostać obowiązkowym podręcznikiem w szkole, ale jak mówię, ten podręcznik Selma Lagerlof sama napisała. Dlaczego uznana została za kobietę nowoczesną? No, poprzez swoje poglądy, przede wszystkim poglądy emancypacyjne związane z prawami kobiet. Po drugie, czekajcie, mam, nowoczesna, ponieważ uwielbiała nowe odkrycia techniki. W jej domu był telefon, radio, co tam jeszcze? Telewizor <laughs> chciałam powiedzieć. Telefon, radio, samochód, posiadała samochód, inwestowała na giełdzie, znała się właśnie na bankowości, kupowała nieruchomości za pieniądze otrzymane z tych różnych nagród. A więc była kobietą nowoczesną, nowocześnie myślącą, sama nauczyła się fotografować, o, film. Książki Selmy były filmowane przez nowo powstający przemysł filmowy w Szwecji i ona to bardzo, bardzo popierała. Chociaż, pod koniec życia, już no w głębi XX wieku, w latach 20., z perspektywy nowoczesnych kobiet bohaterki Selmy Lagerlof żyły w Starym Świecie. Nawet jeśli Selma angażowała się we współczesne sobie kwestie emancypacyjne, warunki życia pracujących w biurach młodych dziewcząt o chłopięcych figurach były jej obce. Poza tym uważała, że wiele młodych kobiet nie dojrzało do korzystania z uzyskanej wolności. Jeśli przez nowoczesną kobietę rozumieć samodzielnego i rozwiniętego człowieka z poczuciem własnej wartości.
W odróżnieniu od poprzednich dzieł, teraz Lagerlof podkreśla w nowych postaciach seksualność jako oczywistą część radości życia i harmonii, między innymi u jej bohaterek. A więc pomimo tego, że być może już nie do końca rozumiała świat współczesnej kobiety wtedy, no to ta biografia, ta książka unaocznia czytelnikowi, jak Selma stawała się coraz większym, trwalszym i czczonym przez Szwedów pomnikiem. Sednem szacunku, wyrocznią w pewnych sprawach. Ona śmiała się sama, że niedługo będzie chodzącym Matuzalemem, a jej dom to będzie jakieś tam mauzoleum. Ale do końca życia pozostała kobietą, jak mówię, nowocześnie myślącą. Książkę polecam. Biografia napisana naprawdę świetnie. Unaoczniona, jak powiedziałam, dziesiątkami fotografii. I możemy przeczytać, jakie znaczenie dla Selmy Lagerlof miała jej twórczość, życie osobiste, rodzina, dom, Marbeka, czyli ten dom rodzinny. Jeżeli chodzi o mnie, no to na końcu są też wymienione książki, które zostały przetłumaczone na język polski. Niestety nie są to wszystkie książki. I co ja przeczytałam oprócz Cudownej podróży? Oczywiście przeczytałam tak: Gostę Berlinga, Legendy Chrystusowe i Tętniące serce. A z tej biografii, jak wyczytałam tam pewne opracowania, streszczenia, chciałabym przeczytać Skarb pana Arnego, Woźnicę śmierci czy Historię pewnego dworu. Jeżeli się mylę i te książki zostały jednak przetłumaczone, to proszę Was o podpowiedź, gdzie i przez jakie wydawnictwo, kiedy i przez jakie wydawnictwo. Teraz będzie margines Polski. Kiedy tak patrzę na Selmę Lagerlof, tutaj jest jej portret, a teraz Wam pokażę co? Oczywiście mam zaznaczone jej suknię, w której odbierała nagrodę, jej suknię, w której odbierała nagrodę Nobla, bo była bardzo wytworną kobietą, jak na ówczesne czasy. Starała się wyglądać, jak mówię, bardzo wytwornie. Jej suknia była, no co to jest? Oczywiście, równie wytworna. Kupcie książkę, to sobie obejrzyjcie.
Klasycznej, a jak powiedziałam, Eliza Orzeszkowa, tu mi przypomina Elizę Orzeszkową i choć była wytworną kobietą, to miała czas buntu. Kiedy ukończyła seminarium nauczycielskie, obcięła sobie włosy i z krótkimi włosami wyglądała tak. Jak chłopczyca, ale dzieci w szkole się z niej śmiały, więc te włosy znowu zapuściła. I kiedy tak patrzę na Selmę Lagerlof w krótkich włosach, to od razu mi się przypomina inna polska pisarka, a mianowicie Maria Rodziewiczówna, która też całe życie chodziła w męskim stroju, obcięła włosy, miała dwie miłości swoje, czyli druga to jest Jadwiga Skirmuntówna, z którą mieszkała razem w Hruszowej. A możecie o tym przeczytać właśnie w tej książce. Jadwiga Skirmuntówna, pani na Hruszowej. 25 lat wspomnień o Marii Rodziewiczównej. No, jako że pisała to jej ukochana, z którą tworzyły związek, no to nie jest to książka taka, jakby to powiedzieć, dogłębna, no ale innej biografii Marii Rodziewiczównej nie ma. W każdym razie obie tworzyły w tej samej epoce, obie miały skłonności homoseksualne, obie umarły w czasie II wojny światowej. Tylko tematyka ich książek, no i oczywiście wartość literacka jest zupełnie inna. Niemniej jednak warto się z tą Hruszową zapoznać. A przede wszystkim, po raz nie wiem który mówię, książka najlepsza w roku, tak mi się przynajmniej wydaje, w dziale biografii. Selma Lagerlof, Nowoczesna Szwedka. Napisana ta książka jest przez Annę Nordlund i Bengta Wanseliusa. Książka jest ciężka, bo te fotografie robią swoje. Proszę bardzo. Co powiecie, kto czytał książki Selmy i no i co ja powiem, dyskutujmy, no, bo po to o tej książce Wam mówię. Dziękuję, do zobaczenia.